Siemka, cześć, to ja. E, Jeszcze tak przed chwilą chciałem ci powiedzieć, a w sumie bardziej poprosić cię o to, abyś oglądał ten film do końca, bo w sumie troszkę się przy nim napracowałem. Jest godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dwa, montuję ten film już trzecią godzinę. Byłoby mi bardzo miło. Yy, No i w sumie to tyle. A, no i jeszcze jakbyś mógł, to oceń filmik. No i zostaw subskrypcję na moim kanale, jeśli jeszcze tego nie robisz. Let's go! A więc cześć siemaneczko, ja jestem Shoxi i dzisiaj zapraszam was do obejrzenia odcinka z Fortnite'a. Eee, no dobra, może nie z Fortnite'a. Gramy dzisiaj sobie w Robloxa, dokładnie to w Island Royale, no i zapraszam do oglądania. Ta, no i co biedaki? Ja jestem na balonie, a wy co? Na ziemi, biedaki. Nawet mi was nie żal, aż se zatańczę. Ej! Ej! Wdupcaj z mojego balona! I jeszcze będziesz mi go bił? Nie no, masz pier... Dobra, a więc my już jesteśmy w busie bojowym, już w sumie możemy wyskakiwać, ale ja bym poleciał gdzieś na środek. Wraz z nami jest trzydzieści jeden osób, więc no troszkę nas jest. Yy, no i lecimy tam. O, o, co to było? Dobra, my już lądujemy. Jestem ciekaw, czy ktoś tu jeszcze się z nami wybiera, ale chyba nie. Ale na wszelki wypadek dobrze się szybko uzbroić. Dobra, mamy już jakiegoś yy, S M G. Tak się to chyba mówiło? Yy, dobra. U, skrzyneczka już jakaś jest. Dobra, i co my tu mamy? Uuu, Scar yy, fioletowy. Ciekawe, ciekawe. No i mamy jakąś... Yy, jakiś kryształ mamy. Co ja mogę z nim zrobić? Rzucić go mogę. Dobra, na razie sobie nim rzucać nie będę. Zaraz wysadzę ten domek w powietrze pewnie. Słyszę tu jakieś skrzyneczki. Czy one są tutaj u góry? Chyba tak, dobra. Yy, trzeba je zdobyć. Aha. Aha, i niszczyłem swoje schody. No, dobrze mi poszło. Jeszcze raz. Dobra, jest. Yy, cyk, cyk. Uuu, nawet trzy skrzyneczki. Yy, dobra, poteczka się przyda, bo... A to duże jest, myślałem, że małe. To na razie jeszcze jej pić nie będę. Co my tu mamy? No i są małe, tak? Tak, są małe. Dobrze, że jej nie wypiłem, tej dużej. No i szybki shotgun, to sobie go też oczywiście wezmę. Ale to później, na razie wypijemy potkę. Dobra, może się uda to wygrać jakoś z takimi dobrymi itemami. Wezmę to. I nie wiem, czy brać to jeszcze. Dobra, wezmę. Czemu nie? Ale ciągle tu coś słyszę. Chyba tutaj. O, słyszałem chyba zmianę broni przeciwnika jakiegoś, to pewnie ktoś tutaj już jest. Sprawdzam szybko i... Dobra. A może to był mój dźwięk? Tak, mój to był. A się wystraszyłem już, że będzie nawalanka.
Mm, co to jest? A, mam tylko dwa ammo do tego. Wow, jak mną rzuciło. Dobra, ja to odkładam, bo jeszcze się zabiję. Jesteśmy w strefie. To poza tym domkiem mogę już... Uuu, typeczek! Typeczek wyleciał na mnie w ogóle! Ale się wystraszyłem. Oj, byczku, widać, że mamy podobnego skilla. Tylko że twój jest lepszy, aku... Aha! Oh my God! Oh my God! Dostał heada w trakcie lotu. Nie no, za to mi się należy łapeczka w górę. Musicie teraz zostawić łapeczkę w górę. To było ładne, to było ładne. Yy. Co my tu mamy jeszcze? Snajperka jakaś? Nie no, to było pewne. Typek nie miał szans ze mną. Ja jestem najlepszy w takiej giereczki. Rzucę aż mu tym kryształem, co on dupnie nim. Co jest? Co ja zrobiłem za fortecę jakąś? Omega. Dobra, to ja tu, ja tu zostaję. Mi tu ciekawie będzie chyba. Zabudujemy tu, żeby nam tu nikt nie wlazł. No i gościu, dominujemy tą giereczkę tutaj. Snajperkę wiem, że on miał, to ja wezmę tą snajperkę jego. Dobra, ej, ktoś też chce tam wybudował fortecę, ale moja forteca oczywiście jest lepsza, nie? A w ogóle strefy nie mamy. Zaraz będziemy musieli się wybrać do strefy. Oj, gosteczku! No, to nieładne było z mojej strony, no ale no, sam się wychyliłeś. Sam się o to prosiłeś. Teraz jakiś chłop go jeszcze dojeżdża, chyba. No, przykro mi. Nie chciałem, żeby to się tak skończyło. O. Co on zbagowany jakiś? A, i tak sobie nie trafię. Dobra, ej, trafiłem. Dobijam. On jest w ogóle jakiś zlagowany. Leży. Ej, nie, no nie, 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 nie. Jestem najlepszy w tą giereczkę. Zostało jeszcze dziewięć graczy. Może to wygramy. Kurczę! Strefa już leci. A my tu snajpimy typów. No typie, nie buduj się jak powalony. Bo nie trafię se w ciebie. Jak ja strzelam, to nikt się ma nie ruszać. Nie no, strefa już idzie. Muszę się pożegnać z tą miejscóweczką. Eee, czy ja tu jeszcze kogoś widzę? Tak, widzę tam w tym... Kurczę! Jak ja nie trafiłem? Dobra, widzę kolejnego typa. What? Co jest grane?
What the fuck? Ej, chłopie, jak ty nie dostałeś? Popsuty jesteś jakiś. Co jest? A, no tak, bo to ma tą broń, co mnie tak wydupiła w kosmos. Dobra, zeskakujemy. Musimy stąd szybko uciekać. Kurczę. Ten chłop już widzę, że dominuje nad resztą, ja się boję podchodzić. Dobrze, że jeszcze mnie nie widział. Amunicja, o, to się przyda, to się przyda. Znowu z kimś się strzela. Typie, co ty tak wszystkimi dominujesz? Zostałeś. Oj, byczku, no chyba ja będę twoim wrogiem największym teraz. Leżysz! W końcu ktoś go zabił, nie? I to oczywiście byłem ja. No kurde, no. Kto by się tego spodziewał? Ktoś do mnie strzela. Muszę wypić potki. Dobra. Ej, no nie, no jest dobrze, jest dobrze, tylko nie mam maców. Dobra. Ciul. Nie mam pojęcia, gdzie on może być. Tu jest! Oj ty, peczku, chciałeś mi zrobić plecy. Zły człowieku. Czy ty miałeś legendarną... <gasps> Ty miałeś legendarny coś. Uuu, no to to było ciekawe. Dobra. Jeszcze ile ty miałeś potek? W ogóle fart, że cię zabiłem. Ej, dobra, biorę launchpada. W zamian za te, bo z tego i tak bym nie korzystał. Schowam się tu jak na razie. I potrzebuję... Strefa! Nie, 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 nie. Dobra, te korzystam. Te, te. Spadłem jeszcze, no nie no. Chłop ma lepszą fortecę jeszcze ode mnie. Dobra, schowam się tu. Powiedz, że tu już jest strefa. Dobra, tu już jest strefa. W końcu mam moment dla siebie. Dobra, może tu coś będzie ciekawego. I... I no nic ciekawego. I dalej mam problem z matsami. Nie mam budulca. To może przez to być problem. Dlatego walimy ten domek na czachę. Słyszę cię, ziomeczku. Jest! Tak, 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 tak. Zabity! Dobra, jest jeden V S jeden. To się musi udać. Idziemy sobie tu. Cyk. Takie coś.
I pyk, dobra. I mamy dominację nad typeczkiem. I co jest? Czemu my tu strefy nie mamy w ogóle? What happened?
What happened?
Gdzie jest ten typek? Dobra, będę musiał to śledzić tutaj. Dobra, muszę zeskoczyć. Obserwujemy teren. Coś to strzela mu no-scope'a, nie? To się musi udać. On tu gdzieś jest. Tylko jeszcze nie wiem gdzie. Ziomeczku, nie chowaj się po tych swoich bunkrach. Tylko chodź się walić. Dwie osoby mnie obserwują. Będą patrzeć, jak giniesz. Chyba, nie? <laughs> No byczku, no. Wychyl się. Nie gadaj, że strefa się zmniejsza. Dobra, już wiem, gdzie jest. Lecimy po niego, lecimy go. Dobra, jest tu, jest tu, jest tu. Dostał! Dostał! Dobra, no scope'a mu strzelam. Nie trafiłem. Pff. To jest w strefie. Victory Royale! Nie no, jestem najlepszy w tą giereczkę. Muszę zatańczyć. Dobra, jak widzieliście, chłop nie miał ze mną żadnych szans. I w sumie to już by było na tyle z tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostaw lajka, oczywiście subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robisz. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!